Wesołej kolędzie, hej nam kolenda. I będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie, hej nam kolenda. A nie żałujmy swojej ochoty i zaśpiewajmy stojąc przed wroty. I krzyknijmy wielce Marii, żeby nam co więcej dali, hej nam kolenda. I krzyknijmy wielce Marii, żeby nam co więcej dali, hej nam kolenda. A jak nie dadzą, to odejdziemy i będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie, hej nam kolenda. I będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie, hej nam kolenda. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Przez lat cztery tysiące od grzechu, od grzechu Adama wszystkim ludziom zamknięta była niebios brama. Pod ciężarem przestępstwa jęczał naród cały, bowiem piekielne noce nad nim panowały. Otóż, że wszelkie ludzie i wszelkie stworzenie nie było w stanie zgładzić tego przewinienia. Lecz Ojciec Niebieski zlitował się nad światem, zesłał swojego Syna i stał się nam bratem. Otóż On z Panny Czystej się rodzi, pokój światu przynosi, ciężar życia słodzi. On nas z Ojcem pojedna, On nas z piekieł zbawi, On nam niebo otworzy i przed Bogiem postawi. Wszystkim wobec kolędy naprzód winszujemy, zanim wielką nowinę Państwu opowiemy. Naszym staraniem będzie niedługo bawić, raczej tylko łaskawie ucha nadstawić.
Jam jest feldmarszałek z królewskiego dworu. Co mi pan rozkaże, spełnię słowa jego. Jak dawniej bywało, tak niech teraz będzie. Niechaj w tym domu na tronie król Herod usiędzie. Przybądź nam, przybądź, miłościwy panie. Oto i twój tron na twoje zawołanie.
Oto ja, król Herod na tronie posadzony. Mam swoje berła i złote korony. Na mój rozkaz lud pada, sto pokłonów mi składa. Oto ja, król Herod, mam cztery części świata. Azję, Afrykę, Amerykę, Europę. Przychodzi mi do rozumu swego zawołać feldmarszałka i ułana polskiego.
Stoję przed tobą, mój jaśnie panie. Co mi rozkażesz, spełnione zostanie. Kto wejdzie na królewski tron, na królewskie łoże, mam ostry miecz i wszystkich wyłożę.
Przyprowadź mi rabina mego. Niech on prawdę ma, em, <clears throat> nam objawi, mnie na tronie zaś ostawi.
Uczony rabinie, znany w żydowskiej krainie, przybądź przed tron pana swego, by spełnić wolę jego.
Zaraz, zaraz, przed tron się zjawię. Tylko zjem ogony pawie. Gorzkiej kawy się napije, diabłowi przybije.
A prędzej, prędzej, bo cię szabelko poganie.
Ot jakie wielkie moje panie! Tyś to król? Eh, albo tyś? U, szalom, szalom! Ładnyś panku macie dom. Jom pom pom ci Herodzie pięknie grom. Jom pom pom, bo se piękną masę mom.
Przypowiedz mi, uczony rabinie, o tak dziwnej minie, co w Biblii napisane, co przez Boga masz dane.
A otwórzcie se Biblię, co was chłystki w pyski bije. Strona dwieście przez niewieście. Pisze jasno i wyróżnione, że od malutkiej, drobniutkiej cię strony przewróci. A i lud już o tym nuci. Mi nie straszna taka zmiana, bo se sam jest jak u pana. Bo ja krawiec, im ja kupiec, sam se mogę brodę upiec. Co mam handel? Albo mandel? Strzelać z kija też potrafię. A co, tak się z tobą tu rozprawię. Pif, paf!
Ach precz zapowietrzony, do swej kozy i małżony.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrafionemu wielce królowi, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi.
Biada, biada, mnie Herod. Trafionemu wielce królowi.
Doszła mnie jakaś dziwna nowina, że panna czysta, że panna czysta porodziła syna, że panna czysta, że panna czysta porodziła syna. Rozmaicie to ludzie gadają, czyliż to prawda, czyliż też bają, że ma królować nad Żydmi panować, tak to powiadają. Że ma królować nad Żydmi panować, tak to powiadają. Teraz mi wierność swoją ukażcie, słudzy dworzanie, żołnierze moje. Bierzcie broń w ręce, pałasze i miecze, niechaj się nie boję. Bierzcie broń w ręce, pałasze i miecze, niechaj się nie boję. Na mój rozkaz, na moje zawołanie, niechaj tu przede mną feldmarszałek stanie.
Stoję przed tobą, mój jaśnie panie. Co mi rozkażesz, spełnione zostanie.
Rusz się od samej Palestyny do samej Jerozolimy. Dziadkom główki ucinać, na lamenty i prośby nie zważać. Natrafcie na syna mego i przed nim respektu nie czujcie. Główkę zetnijcie, krew jego na pokaz mi dajcie. Boskiej kary się nie bójcie, jeno o me dobro stójcie.
Na królewskie rozkazanie wszystko spełnione zostanie.
Nie bój się, królu, żadnej przeszkody, bo my stoimy u twojej głowy. Nie bój się, królu, żadnej przyczyny, bo my przy tobie zawsze stoimy. Dziś dzień, Herodzie, dziś dzień bogaczu, użyj wesela, ale nie płaczu. O, użyj wesela w słonecznym kole, Bóg się narodził na tym padole. Królu Herodzie, cały świat smuci, z prochu powstałeś, w proch się obrócisz.
Idzie, idzie, zaraz przyjdzie. Za godzinę, za dwie, za trzecią zaledwie. Idzie stary rabin, jak mu diabeł fajkę nabił. Jak mu nabił? Tak mu nabił, aż mu cybuch pękł. Idzie to bockiem, to skockiem, do króla monarcha z przeskockiem. Przychodzę do królewskiego monarcha. Czego jeszcze król chciał od żydowskiego parcha?
Życie, życie, chodź tu blisko.
O, a czemu tu koło króla monarcha tak ślisko? A zabije wsza jak kolaczysko.
Żydzie, żydzie, chodź o tu.
Ja nie pójdę, bo tu dół.
Żydzie, Żydzie, a czemuś tak późno zjawiasz?
A, bo dopiero z Palestyny żeśmy przyjechali, jeszcześmy brody nie zamalowali, śnik a mróz na trzy cale mróz brak. A byłem ja w łaźni, ryby żem drażnił, książki cytał, panny za cycki chwytał, a z królewską żoną jakżem szedł przez las, to wszystkie drzewa skłoniły się w pas, a które się nie skłoniło, to się w pół złamiło. Oj, łykus, łykus, tak było. Jodłem ja groch z mydłem, ciupok z powidłem, a czosnek i cebula stały koło śmula. Stały na przypiecku i patrzyły się wprost na króla. Oj, łykus, łykus, tak było.
Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, więc go tobie, więc go tobie przywitać się godzi.
A gdzie go jest, a gdzie go jest, radbym witać jego, pokłonić się, ukłonić się, jeśli mógł godnego. Ja starego Pana Boga, jak trzeba rozumiem, ale tego maleńkiego jeszcze nie rozumiem.
Żydzie, Żydzie, w Betlejem miasteczku, leżą tam, leżą tam w żłobie na sianeczku.
Nie pleć głupi, czyś się upił, idź do diabła chłopie, Pan tak wielki, pan tak wielki, cóż by robił w szopie?
Żydzie, Żydzie, króle go witają, mirrę, złoto i kadzidło w darze mu składają.
Wiem ja o tym, cóż mi po tym u mnie w kramie byli, mirrę, złoto i kadzidło u mnie zakupili.
Żydzie, Żydzie, jak ja cię nauczę, jak cię z tyłu, jak cię z przodu, tą pałą wymłócę.
Czyś się upił, głupi chłopie, Pana Boga się bój. Czyś się upił, głupi chłopie, cóż za jaki rozbój! Aj, dwa! Aj, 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 aj. Co oni zrobili? Wszystkie kości, wszystkie gnaty we mnie utrącili.
Żydzi, Żydzie, co żeście jadali, jak żeście się na świat Mesjasza spodziewali?
Jodłem jak rok z mydłem, czupok z powidłem, supok drewnian z mąką przyprawiany, a królowi nic nie dano.
Idź precz, gdzie z parchami, lepiej na odwiedzić diabła z rogami.
Oj, czekaj, czekaj, żołnierzyku, przyjdzie i taki, co ci zapakuje widły aż do samej schaki. Ucy do pomócy, wydrapiemy królowi ocy.
Piekło, piekło, bądź się ściekło, powiedz mi, bracie Bóg
Stój, twój wróg jak i mój, razem przeciw Bogu w bój.
Głupcze, boskiej mocy nie uciekniesz. Tron twój w proch obróci Stwórca, już nie wejdziesz do podwórca. Wojsko twoje nie obroni. Na nic, na nic tyle broni.
Idź precz, piekielniku, wolałbym widzieć śmierć niż ciebie, okrutniku.
Kostucha, na pomoc!
Kostucha na pomoc!
O Herodzie, bój się Boga, śmierć przegracza nasza droga.
Halo!
Uuu, chodziłam wam ja po borach, po lasach, żelazny wąta zdarła, ale cię, królu, w tym domku na tronie znalazła.
Hola, hola, śmierć wędzona. Nie ma pana Duana, bo na szabli glanc wydana. A jak ułan szablą brzęknie, to się nawet śmierć przelęknie.
Jak chcesz, tak się wierć, a ja jestem od Boga śmierć. Nie pomoże żadna kara, bo to jeno Stwórcy wola.
Stój, Kostuś, jam bogaty, dam ci wiele pola, cztery złote chaty.
Ostatni ci, królu, dekret recytuję, że ci w tym domu życia nie daruję. Ostatnie ci słowa powiadam i kosy na szyję ci już zakładam.
<laughs> Królu Herodzie, za twe zbytki, chodź do piekła toś ty brzydki. U nas w piekle wciąż wesoło. Umażemy ciebie smołą.
Moja dusza.
Moje ciało!
Dary miesiąc, tydzień, choć godzinę.
Czyś ty pan, czyś ty pan, ze mną pójdziesz pan!
Teraz będzie Żyd tańcował, Żyd tańcował, Żyd tańcował, diabeł króla już pochował, już pochował też. Siedzi zając na pojdaku i orzeszka świszcze. Nie widać tam mojej ojcy, nie widać tam jeszcze. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście się radowali, złotych godów doczekali i złoty ślub brali. Kto kolędników przyjmuje i Jezusa naśladuje, temu Pan Bóg wynagrodzi, obficie w polu obrodzi dziesięcioro tyle.